Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Tomb Raider 2013 i zapomniałam, że zaczynam jej w tuż największym momencie i po prostu włączyłam grę tak po prostu. <laughs> Ups. Uhuhu. Dobra, gdzie kto? W sumie daj mi chce. Run! Run, bitch. Dobra. Git. W takich otwartych przestrzeniach, gdzie wrogowie centralnie na nas lecą, po prostu dobrze jest mieć jakąś broń palną niż łuk. Chyba że ktoś naprawdę dobrze się nim obsługuje, no to jak najbardziej polecam. O, fuck. Dobra, daj. Jak najbardziej. Gdzie on jest? Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Wiedziałam, że ty tam jesteś. Po prostu to wiedziałam. Wrogowie są tacy przewidywalni. Dobra, ostatnia partia. Więcej ich już nie będzie. I to było... Ach! Hej, udało się. Mamy strzelbę, jak widzicie. W sensie, no, część do strzelby. Możemy sobie ją ulepszyć już. Tylko niech znajdę jakiś obóz, nie? Dobra, nie wiem, czy nam się czasami nie przyda broń. Czy jeszcze czasami nas ktoś tu nie zaatakuje. Więc sobie pójdziemy z jakąś bronią. Tak. Mhm. O nie. Fuck, ty żyjesz. Rzuca. W sumie nie muszę się tym przejmować zbytnio.
Dobra, powiedzmy. Bo... Nie, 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 nie. Pych! Masz ty, pies. Pięknie. Nie, dziabnięcie. Widzisz, na ile mnie stać? Bydlaku. To jeszcze sprawię, że nie masz. Ach, pięknie, po prostu. Jebot! Dobi! Jej! Ślicznie! Czego chcieć więcej? Tarita, po prostu cudownie, wymiatasz. Dobra, z łukiem, jak już mówiłam, wygląda znacznie lepiej. Tutaj zdobędziemy nową broń. No właściwie połączymy ją z jedną z naszych obecnych. I najlepiej tu po prostu uciekać i w ogóle się nie przejmować tym, że on strzela. Nie tędy droga. Jak się będziemy przejmować, no to po prostu zginiemy. Jaki jest tego sens? I po prostu idziemy. Okej. No idę, idę. Spocznij. Jest, ta to jest kalika. Owszem, mam jeszcze inne wyjście. A mianowicie granatnik. No hello. A, bo środkowym, tak. Zapomniałam, to jest. Już widzi jako połączoną broń. Choć nie jest. Ty, przestrzeliłam. Ty, jakie oszustwo. Never mind. Tak się to robi, przewija się to, nie tyle. Nara! No. Przewinam spacją. <laughs> No i co? No. I Larka nam połączy wszystko taśmą klejącą normalnie. Ech, cudowne. No i mamy granatnik. No, tak to wygląda. Daj mi amunicję, przyda się. Nie twierdzę, że nie. Jedynka chyba jest. Dokładnie. Jedynka. <laughs> Dawaj. Zwykłe, okej.
That's right!
Zawsze takich. Z początku na pewno zabijam. Tragedia, no świetnie. Nie ma kto kiedy myć jakichś schodów. No i po co ci to było? O, zabijam. Run, run! Poszła w sam ogień. Nie, żebym to ja cię zabiła, nie? Dobra, widzę cię. Giniesz. Czego podpaliłam go? Ty! Hamuj! Oj, nie, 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 nie. Fuck! Bitch! Chwila, nie złapię oddech. Mam gdzieś odcinek pełen. No. Trzeba było zgasić, to było... Jezus, złożyli no gówno jakieś. No. Mam do ciebie cały magazynek włożyć, żeby zginął wreszcie, rzecz. Dziękuję. Gdzie on jest? Schował się. Myślisz, że nie wiem, że ty się schowałeś? Ha! Wreszcie! Nie przejmuję się amunicję, bo po prostu jej tu jest mnóstwo, tak czy siak, więc nie widzę problemu. Weź, zgaś. Tak mam. Ale wszyscy? No, powiedzmy. Granatów dość. Wszystkiego? Wszystko? Wszystko. Odcinek pełen wrażeń. No, mam strzelbę. Okej, i umiejętność. Przy okazji nie wiem, na co w sumie ją wydać. Pierwsze mamy teoretycznie wszystko. Tak, bo tego nie biorę. Teraz chyba to mistrzostwo po prostu będę udoskonalać. Dobra. Panuj. Okej. Czy coś możemy ulepszyć?
Na wszystko najlepiej, nie? Wow, ile surowców. Oh my god. No cudnie, cudnie, cudnie. Okej. Ale bardzo szybko nam, że tak powiem, zejdą te surowce. Już niedługo. Dobra, mamy tu kolejne ciałka. Dobra. Nie chorchlaj mi to. Auć. Okej. Ach, wiedziałam, że będzie odrzut. Never mind. Sam.
Stay away from me!
Nie lubię tego momentu.
Stay back! Sam!
W sensie tej akcji tu. Nie zawsze udaje mi się to za pierwszym razem. Po prostu jest tu za ciemno i nie ogarniam wrogów. Nie widzę ich po prostu tak dokładnie. Nie tak miało to być. Łeb. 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 Okej. Zmierzmy. Nie, na razie czysto. Ale oczywiście to nie oznacza, że jest czysto. Bo już tam słychać ich gdzieś w oddali. Najlepiej się po prostu tak przejść i tadam cofnąć. No właśnie o tym mówiłam. No, już teraz zaczynają rzucać, wcześniej tego nie robili. Dobra. Na pewno jesteś tam. Tak samo i tu. Okej. Ach, wiedziałam, że będzie boom. Wiedziałam, że będzie kabum. Jesteś gdzieś tu. <laughs> Gość, żeby nie była, to nie planowałam tego. <laughs> Okej, jakieś osiągnięcie. Niesamowite. Patrzcie, jeszcze w głowę postrzeliłam. Ktoś jeszcze? Tak. Geniusz. U. Ostro pogrywasz. I tak cię widziałam. I na co ci to było? Leci. Żeby dla jasności, ja tak ogólnie nie gram, nie? Bo ja to po całej planszy biegam. Dobra. Ups, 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 ups. Nikt mnie raczej nie zaszedł. Nie. Skąd to rzuca? Chcę mnie stąd wykurzyć po prostu i tyle. Uuu. Oj, zabiłam, oczywiście już nie ma tych naboi, bo po co w ogóle, nie? Niepotrzebne mi to. Wiem, że gdzieś tam jest. Co? Co za teleport magiczny? Uciekłam.
Weź mnie nie denerwuj, co? Dobra, gdzieś u góry się wywaliło. Ha! Ha, pięknie! Oj, źle rzuciłam. Chodź! Sorry, się ciebie zabiło. Słychać ich jeszcze słyszę. Ale chyba czysto. Chyba, bo nie jestem tego pewna na 100%. Dobra, zaraz po te zwłoki pójdę, ale chyba tu już jest w sumie i tak czysto. Czyli żadnych zwłok tu nie znajdę. Już no słyszę ich tam. I nie chciałabym, by mi tu przyszli czasami. Zaszli czy coś. Różnie to bywa, nie? Daj. Daj. Każdy zwłoki dobre. Na górze są oni? Są oni, są. <sighs> Nie zniknął w jeden w magiczny sposób. Dobra. Dobrze wiedzieć. O, jest kolejny. No! <laughs> O, oszustwo! Mówię, po prostu gram w słoneczny dzień. I mam tak ustawiony monitor, że po prostu ledwo co widzę. Chociaż, że tu jest ciemno, ale i tak poszło mi za pierwszym razem, więc spoczko. Jak najbardziej.
She's down there. See if you can get a shot.
Nie możemy zniszczyć tego światła.
Get me some light. There she is. Take her out.
Więc standardowo tylko i wyłącznie ucieczka. Koniec. No w sumie to. Ej! Skup się! Wiem, że oni tu są, ale jak już wcześniej mówiłam, nie zwracamy na takich typków uwagi w ogóle, kompletnie nic. Oni po prostu właśnie uciekają i ich już tu nie ma, więc się nie musimy w ogóle nimi przejmować. I teraz tak. Ojć, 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 ojć. Tyle tego było.
You're not stopping me!
Ho! Ho! Jesteście martwi.
Lara! Lara, climb over! Come on! Head for Roth. I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me. Go!
Mhm. Nie muszę. Nie muszę. Także tu już też nie ma nic do zbierania. Mamy czystą drogę, możemy po prostu iść i nie przejmować tym, że o Boże, może pominęłam coś. No takie rzeczy. Jesteśmy po prostu bezpieczni. Nie musimy się niczym przejmować. Okej. Dobra. Niech cię szlag. Podpalaczu jeden, ty. No zwykłe, zwykłe, zwykłe. Nie w takim momencie! Już ci tyle razy mówiłam. <sighs> Lara, ty jesteś taka nieogarnięta. Boże, nie ogarniam jej. Dobra, go. Nic straconego na szczęście. W ogóle łuk mi schowała. Co to miało być w ogóle? Dobra.
Oh no! I've got to stop them from getting on that helicopter.
Tak, lecimy szybko, by nikt nie wsiadł do niego.
Destroy the bridges! But we'll kill our own people. No. Any other non-believers?
Psycho i to niezłe. Zabijać własnych ludzi. Tu radzę wam naciskać strzałkę w dół, gdyż do przodu to ona po prostu jakby się wam cofa. No rozumiecie. Nara. Nara. No i teraz jest normalnie. Żaden problem. O! Shit. To było zaplanowane oczywiście. Nawet Lara Croft to przewidziała.
Wait! The storm! It's too dangerous! Roth! Damn it!
Go! Musimy go powstrzymać. Dostałaś nagle adrenaliny w ogóle. Ogarniasz takie sprawy. Ile akcji, no sami spójrzcie po prostu.
Żeby się nie musiała skrobać na to, bo samo spadło z nią teoretycznie. Chociaż tego chyba raczej nie planowała, no ale niech jej będzie. Musisz wejść, wejdź tu, proszę, proszę wejdź! Widziałam, ona kilka razy już takie rzeczy kombinowała, że chciała skoczyć w ogóle. To takie nieogarnięte. Dobra. Go, go. No, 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 dalej, dalej. Wierzę w ciebie. No i teoretycznie końcowa cutscenka.
Roth!
Choć w sumie nie, jeszcze nie.
Roth!
Przesadziłam.
Where are you?
I'm here, girl. Come on, jump! You can do it!
No, to nie było takie łatwe. Ale już lecę pędzem do ciebie.
Lara, grab my hand!
Roth! We have to land! We have to land or the storms are going to crash us! We can't leave!
We can't leave them behind.
We have to land!
No way! Not in this weather!
We can't leave them behind!
I barely made it here in one piece!
Do it!
She'll pull apart!
Now!
Fuck! You're crazy!
Szalona Croft.
Here it comes!
Ups. Nieciekawie. Teraz będzie po prostu mega smutna cutscenka.
Lara! Lara!
Pewnie gdyby tego nie zrobił, umarłaby.
Come on! Ah! Come on, Lara!
It's them. Roth! Roth. I can't do this without you.
I'm sorry, Lara. I'm sorry. You can do this. You're a Croft.
No tak, kaptanka nie należała do jednych z najmilszych. No i kolejna strata. Druga bodajże.
No. No.
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
That's not fair, Reyes.
You're right. I shouldn't have said that. It's just, Roth, I don't know what we're gonna do without him.
Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on as one.
That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up.
It's worth a shot.
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara.
Ten zmęczony głos Lara.
Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Something. Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
I can't leave him yet. I need time.
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
Keep this close. Roth, what am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
No one leaves. The storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. A hidden river entrance. <sighs> The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber. Jonah! Reyes! Damn it. <sighs> I should have gone with them.
No tak. Weźmy ten dziennik.
Lara, I'm sorry.
No i niestety straciliśmy naszego, że tak powiem, przyjaciela, na którym Larze w sumie najbardziej zależało. Więc nie należało ten odcinek do, wiecie,
Tears won't bring me back, girl. That's what Roth would have said.
do najmilszych i radosnych.
I just can't believe he's gone. No more stories about my parents. No more mountain climbs. God, I wish they killed me instead. But they didn't. I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island. At least not yet. I know the answer has something to do with Himiko and that monastery. I have to do something. I have to stop this.
Szczerze, to tłumik właśnie mi się podoba w tej broni. Jest bardzo fajny. Mamy właśnie tłumik i nikt nie słyszy nas, gdy strzelamy. To jest właśnie, bardzo mi się to podoba. I weszliśmy w kolejną lokację. Jest to las na szczycie. I mamy 2 dokumenty, 3 relikty, 5 geoskrzynek, 1 grobowiec, który już nam się automatycznie podświetlił i 10 wyzwania, czyli grzybobranie. No to jak sama nazwa wskazuje, będziemy musieli zbierać grzyby. A to nie jest takie trudne, tylko trzeba po prostu szukać. Naprawdę szukać, bo ja nie znam tego dokładniej rozmieszczenia ich. No ale to by było na tyle w tym odcinku, bo sporo się wydarzyło. Już mamy teoretycznie prawie że 30 minut, więc będę się z wami żegnała. No oczywiście zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania kanału. No i na wyczekiwanie do kolejnych odcinków. Także trzymajcie się. Cześć!